W tym okresie paschalnym słuchamy tekstów z dziejów apostolskich. Nie ukrywam, że dla mnie osobiście to są piękne teksty. Ukazują pierwszą wspólnotę chrześcijan. Widzimy tę wspólnotę pełną entuzjazmu. To już są sytuacje po zesłaniu Ducha Świętego, kiedy apostołowie wychodzą i głoszą Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I co widzimy? Jak znajdujemy tę wspólnotę? Wczoraj słuchaliśmy czytań, które również mówiły o tej jedności, o wspólnocie dóbr, czyli i też o takiej radości, która zawsze towarzyszy tej wspólnocie. Bo jeżeli ja spotkałem Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, to jest to radość. Bo wiem, że moje grzechy są przebaczone, że Pan Bóg daje mi życie wieczne w Jezusie Chrystusie. To jest rzecz cudowna. Ale jest rzeczą również znamienitą, że od samego początku widzimy, że ta wspólnota jest prześladowana. Spotyka się z oporem, spotyka się też z prześladowaniem do tego stopnia, że jak dobrze wiemy, te prześladowania kończą się również męczeństwem pierwszych wyznawców, którzy są mordowani za wiarę w Jezusa Chrystusa. I ciekawe, jak słyszymy o tym, jest powiedziane, przed chwilą słyszeliśmy o tym w czytanie, zostało powiedziane, zobacz, modlą się apostołowie Boże, wszyscy zeszli się przeciw Jezusowi, Poncjusz Piłat, Herod, poganie, pokolenia Izraela, czyli rzeczywistości polityczne, rzeczywistości religijne, nawet ludzie niewierzący. A my prosimy Cię, Panie, żebyś wobec tego wszystkiego, co nas spotyka, żebyś dał nam z mocą głosić słowo Boże. Czyli pierwsza wspólnota wobec prześladowań, które ich spotykają, modląc się, nie mówi: Panie Boże, zobacz, jakie nastały na nas prześladowania. Bardzo Cię prosimy, zabierz nam te prześladowania, żebyśmy mogli żyć spokojnie i modlić się do Ciebie. Nie. Oni mówią, wobec tych prześladowań, które przychodzą, Daj nam, Panie, z odwagą głosić Twoje słowo. Czyli żebyśmy nie przestraszyli się tych prześladowań, a głosili Ciebie, który jesteś nadzieją i jesteś zmartwychwstaniem. Ja myślę, że to jest bardzo poważna różnica w modlitwie od modlitwy o święty spokój, żeby wreszcie ustały te prześladowania, które nas nękają. A ich nękały do tego stopnia, że niektórzy z nich tracili życie. Czyli mamy sytuację bardzo poważną. I przełóżmy to na sytuację dnia dzisiejszego. Również Kościół jest prześladowany na różne sposoby. Ja wiem, mam świadomość tego pewnego, chciałoby się powiedzieć, prześladowania, które Kościół dzisiaj cierpi na skutek swoich grzechów. Ale nie o tym mówię. Mówię o pewnym prześladowaniu, które właśnie jest prześladowaniem ze względu na Jezusa Chrystusa. I to ma miejsce. Obecnie w niektórych krajach zostały uchwalone ostatnio prawa, że na przykład nie wolno się nawet modlić w ciszy przed kliniką aborcyjną, bo ludzie przychodzili i w ciszy modlili się o uratowanie życia ludzkiego. I to prawo zostało uchwalone, że nawet się modlić w ciszy, nie mówię o jakichś pikietach, wiecach, śpiewach, nie. Przychodził człowiek i zostały utworzone strefy wokół klinik, że na tyle i tyle modlitw nawet nie wolno stanąć chrześcijaninowi i w ciszy się modlić, bo to obraża czyjeś uczucia. Że naprawdę widzimy straszne działanie złego, deprawację dzieci w różnych programach edukacyjnych. Teraz w ostatnich dniach w Holandii zostało rozszerzone prawo eutanazji. Dawniej było ono dla ludzi powyżej pewnego roku życia. Ostatnio zostało rozszerzone na nowonarodzone dzieci, które rodzą się z pewnymi chorobami. Teraz zostało rozszerzone na wszystkich. Prawo eutanazji dla wszystkich ludzi, którzy poważnie chorują i cierpią, że w jakimkolwiek wieku można poprosić o eutanazję, czyli o wspomagane samobójstwo, bo tak trzeba sobie mówić. Jako uzasadnienie podano, że chodzi o równość, żeby wszyscy mieli takie same prawa. Więc widzimy naprawdę działanie złego ducha demona, które ma miejsce również teraz i również w prześladowaniu Kościoła. Jest potrzeba, abyśmy nie tracili ducha, abyśmy wobec tego, co przychodzi, mieli tę myśl: Boże, daj nam siłę żyć zgodnie z wiarą i również głosić innym Twoje słowo z wiarą i z odwagą, żebyśmy się nie lękali również my prześladowań. Jest bardzo ciekawe to zdanie, które mówi: Zeszli się bowiem w tym mieście przeciwko Jezusowi, i tutaj jest powiedziane, że wszyscy, aby uczynić to, co ręka Twoja i myśl zamierzyły. Czyli to całe prześladowanie Jezusa i to całe prześladowanie Kościoła, które jest straszne, nie wymyka się z ręki Pana Boga. I dlatego to pozwala nam żyć w pokoju i głosić z mocą Jezusa Chrystusa. To, aby uczynić to, co ręka Twoja i myśl zamierzyły. Przecież Jezus został zamordowany. Tak. A Pan Bóg w swoim przedziwnym planie przewidział tę śmierć jako śmierć zbawczą. Pan Bóg również w swoim planie przewidział prześladowanie Kościoła w naszych czasach, żebyśmy się nie martwili, że coś się Panu Bogu z ręki wymknęło. Nie, tak nie jest. Bóg jest Panem historii. Jezus Chrystus, który zmartwychwstał, prowadzi swój Kościół w sposób tajemniczy. Miejmy odwagę i taką radość w życiu, że jesteśmy w rękach Boga i chciejmy również z odwagą głosić innym, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, że to jest prawda, że w Jezusie, jedynym Zbawicielu świata, jest przebaczenie grzechów i jest zbawienie. I że Bóg jest miłosierny. Amen.